Gdy byłam w ciąży, widziałam masę kobiet w ciąży. Potem zniknęły. Gdy chciałam kiedyś kupić Dustera w kolorze metalik rudy, miałam wrażenie, że świat jest pełen samochodów Duster w tym dokładnym kolorze. A potem zniknęły. To nie jest magia. Widzisz tylko to, co twój mózg uznał za ważne. Więc my nie widzimy świata takim, jaki jest. Widzimy go przez własne filtry. Trzeba o tym pamiętać. Własne filtry przekonań, doświadczeń, skojarzeń. Gdy boisz się odrzucenia, to z każdej rozmowy wyłowisz to odrzucenie, wyłowisz chłód. Gdy wierzysz, że ludzie są źli, wszystko dookoła będzie to potwierdzać, będziesz spotykać złe uczynki, będziesz to widzieć. Świat się nie zmienia, on jest neutralny. To tylko twoje filtry decydują, co w nim zobaczysz. A filtry możesz zmienić.